W dzisiejszym odcinku zaprezentuję Wam nowy, wspaniały olejek. W dzisiejszym odcinku poczuję się jak Bradley Cooper w filmie Jestem Bogiem. No i też zrobimy dla Was pewien konkurs, w którym również Wy będziecie mogli się poczuć tak jak ja. Zaczynajmy!
Odlecieć i mieć wszystko gdzieś.
Siemanko, witajcie w kolejnym odcinku na kanale Konopny Web. Dzisiaj chcę Wam zaprezentować nowy olejek, który różni się zdecydowanie od reszty olejków, jakie znajdziecie na naszym polskim rynku. Produkt oczywiście polski z marki Premicanna. Jaki to jest olejek? Zanim Wam go pokażę, powiem Wam w dwóch słowach, co on robi. Zdecydowanie poprawia koncentrację, ale nie tak jak bym przyrównał kawa, bo nie rozdrażnia tak jak kawa. Jak potrafi kawa, wiecie, rozdrażnić was, dać wam energię, ale tak trochę tak jakby sponiewierać. To działa zupełnie inaczej, a także właśnie dodaje koncentracji oraz energii. Bardzo ciekawy specyfik i ma bardzo ciekawe składniki. Oprócz właśnie CBD i CBG, które znajdują się w tym olejku, znajdują się też inne ciekawe składniki. Kiedyś było coś takiego jak Racket Fuel, natomiast myślę, że gimby nie znają. Dzisiaj mamy coś takiego wspaniałego jak Brain Fuel. Często, i to nie jest jakieś influencerskie gadanie, często pytacie mnie, co poprawia koncentrację, co na koncentrację polecę, jaki susz, jaki olejek, który dodaje energii. Powiem Wam, że teraz w tym momencie jestem po 4 kropelkach tego olejku. Zadziałał na mnie gdzieś tak po 20 minutach i naprawdę widzicie, jak ja... Nie wiem, czy widzicie, jak się czuję, ale powiem Wam, że czuję się fantastycznie. No i wracając do tego, co przed chwilką mówiłem, to często właśnie pytacie, co na koncentrację, co na poprawę energii. No i jest kilka takich produktów, które poprawiają koncentrację, poprawiają energię, czy to susz, czy to olejek. Jednym z nich jest na przykład właśnie olejek Premicany z ashwagandą. On dodaje takiej siły, siły konia, jak też sama nazwa ashwagandy wskazuje po przetłumaczeniu. Natomiast to jest zupełnie coś innego, bo zawiera w sobie, uwaga, adaptogeny także i notropiki. Co to są notropiki? Zaraz Wam powiem. Jak donosi nam nauka, to notropiki są to środki, które mogą być naturalne, które mogą być również syntetyczne, których celem jest zwiększenie funkcji poznawczych mózgu, koncentracji, percepcji oraz pamięci. Powiem Wam, że to czuć. Ja zawsze chciałem właśnie spróbować jakichś takich notropików. Nigdy nie miałem okazji. No i teraz okazało się, że przy nowym olejku Premicany mam tą okazję i rzeczywiście to jest jakby taki przenikliwy umysł się czuje. To nie działa jak kawa, że pobudza was i potem wam to drastycznie spada ta energia i dla niektórych zadziała to dobrze na koncentrację, na innych nie. Tutaj To tak jakby się nagle pojawia po kilkunastu minutach wzięcia sobie pod język kropelek i czujecie, że wasz umysł jest taki przenikliwy. Kilka razy już wziąłem ten olejek, stestowałem. No, dla mnie działa praktycznie od razu, już za pierwszym razem na mnie podziałał. I faktycznie tutaj są te notropiki naturalne. Zaraz Wam przeczytam, jakie to są tutaj w tym olejku, jakie się znajdują. Bo tak, co trzeba powiedzieć, to ten olejek ma 7% CBD, czyli 700 mg CBD w butelce 10 ml oraz 0,5% CBG. Na butelce co prawda jest napisane, że jest 5%, bo drobna pomyłka powstała przy produkcji, natomiast na stronie internetowej normalnie możecie przeczytać, że jest to 700 mg, czyli 7%. I już Wam mówię, jakie inne składniki ten olejek zawiera. Oprócz ekstraktu alkoholowego z konopi odmiany Santiki z polskich upraw, wyciąg z grzybów Lion's Mane, czyli soplówka jeżowata, wyciąg z grzybów Cordyceps, kurkumina oraz piperyna. Piperyna, jak się dowiedziałem, jest tutaj odpowiedzialna za smak, za taki słony bardzo smak. Pokażę Wam teraz, jak wygląda ten olejek. To jest taka butelka, standardowa butelka Premicany. I zobaczcie, jak to się różni. Widzicie? Taki bardzo brunatny, ale taki gęsty jest to olej. Widać też tą kurkuminę tutaj zostającą i też czuć pod językiem, jak sobie weźmiecie, to myślę, że wyczujecie ten smak. Natomiast ta piperyna, która znajduje się w tym olejku, nadaje właśnie tego słonego smaku. Na początku, za pierwszym razem, jak spróbowałem, to powiem Wam, że no byłem zaskoczony. <laughs> Zaskoczony, mówię, o kurde, jakie to jest słone. Mówię, ło, masakra, nie? Ale ciekawy, ciekawy smaczek. Wziąłem sobie pod język, trzymałem tak długo jak mogłem. Natomiast przez to, że jest to słone, bardzo szybko napływa nam ślina w jamie ustnej i pewnie szybciej to trochę przełkniemy niż po kilku minutach. Gdzieś tak minuta, dwie, myślę, że można fajnie podtrzymać, wtedy lepsza jest też ta wchłanialność, o czym Wam zawsze mówię. No i za pierwszym razem mówię takie, no... Było to dosyć osobliwe. Nie, że złe, nie, że niesmaczne, tylko takie osobliwe, bardzo ziołowe i słone. Za drugim razem, jak sobie już wziąłem też kilka kropelek, no to mówię, no całkiem, całkiem fajne, nie? Kolejnym razem już było tak samo i dzisiaj sobie też właśnie przed jakieś pół godziny temu może wziąłem właśnie 4 kropelki, gdzieś po 20 minutach mi tak weszło i powiem Wam, że miałem takie uczucie, że o kurczę, jakie to jest fajne, jak się fajnie teraz czuję.
I że powinienem sobie może jeszcze zakroplić z dwie kropelki. Nie należy przesadzać nigdy z niczym i myślę, że też powinniście po prostu znaleźć swoją odpowiednią dawkę, zaczynając tam od 2, 3 kropelek, w zależności jak bardzo potrzebujecie tej energii i tej koncentracji. I teraz też zauważam po tym, jak do Was mówię, że ta myśl przychodzi mi do głowy znacznie szybciej. To, co chcę powiedzieć, to też szybciej się jakby wysławiam, nie mam jakichś takich e, y, e. No i po prostu dalej Wam opowiadam o tym olejku. Także czuję się, jakbym był tu i teraz i w pełnej swojej wersji. Kurczę, to jest naprawdę bardzo, bardzo, bardzo ciekawe połączenie CBD z tymi nootropikami i właśnie tymi adaptogenami. Także bardzo fajne, bardzo fajne. Ostatni olejek Premicany, który tak bardzo mi zasmakował, to był właśnie olejek z ashwagandą, który również pobudza, który wiem, że również stosujecie i który Was też pobudza. To myślę, że powinniście sprawdzić ten olejek, jak na Was podziała takie oto małe cudo. Koszt tego olejku normalnie w cenie detalicznej to 140 zł, natomiast oczywiście z moim kodem Konopny Web możecie mieć ten olejek o 15% taniej. No i wtedy wychodzi 119 zł. Myślę, że jak na tak dobrze działający olejek, to jest odpowiednia suma. Tak szczerze powiem Wam, że tak myślę. <laughs> Nie wiem, czy wziąć sobie kolejne dwie kropelki, jak mnie to pobudzi, ale sprawdźmy. To jest teścik, także wziąłem sobie 4 kropelki, wezmę sobie kolejne dwie. Poczekam chwilę i zaraz do Was wracam. O, ale to jest słone. Ale fajne takie. Ta kurkumina, która też tu jest, ja też sobie suplementuję kurkuminę normalnie. To jest naprawdę bardzo ciekawa. Zaraz wracam. Teraz posłuchajcie o fajnych właściwościach składników, które zostały użyte do zrobienia właśnie tego olejku Brain Fuel. Ogólnie każdy z tych składników ma wiele ciekawych właściwości i gdybym tutaj mówił o każdym z nich w tak dużym aspekcie, jaki możecie sobie o tym sami przeczytać, to pewnie ten odcinek byłby znacznie dłuższy. Być może zrobię jeszcze taki odcinek rysunkowy, w którym bardziej Wam to pokażę, taki rysunkowo-edukacyjny, macie takie odcinki na kanale. Natomiast teraz w kilku słowach o każdym z tych składników. Piperina wspomaga oczyszczenie organizmu, przyspiesza trawienie oraz wchłanianie substancji odżywczych, wpływa korzystnie na przemianę materii. Kurkumina. Jako główny składnik kurkumy działa przeciwbólowo, przeciwzapalnie i przeciwutleniająco, chroni organizm przed chorobami chronicznymi, przewlekłymi, które są częstą przyczyną zgonów na całym świecie. Dalej mamy na przykład kordyceps. Kordyceps chroni nerki. Chroni nerki przed uszkodzeniem, jakie może spowodować zażywanie niektórych leków, na przykład antybiotyków. Mogą też modulować działanie układu odpornościowego, na przykład po przeszczepie nerek. U osób z chroniczną chorobą nerek może spowolnić postęp choroby, głównie przez działanie antyzapalne i antyoksydacyjne. Także to by byłoby tyle. Jeszcze mogę tutaj powiedzieć Wam o tym, o Lion's Mane, o tej jeżówce. I tutaj mam jakąś informację też, że jest grzybem używanym od wieków w diecie Dalekiego Wschodu. Buddyjscy mnisi od wieków przyrządzają napar soplówki.
Przed medytacją. Soplówka jest prawdziwą super gwiazdą wśród grzybów. I powiem Wam, że ja to całkowicie teraz czuję. Jak widzieliście, wziąłem dwie kropelki przed chwilą, przedtem wziąłem 4 kropelki. Uważam, że odpowiednia dla mnie dawka byłaby to 4 kropelki lub też 5, ale to ja mówię o sobie. Wy lepiej zacznijcie od, nie wiem, jednej, dwóch kropelek. Ja po prostu już testowałem różne i widzę, że tak się czuję, jak widać. I co? Teraz przechodzimy do konkursu. A w konkursie możecie wygrać właśnie oto ten olejek od Premicany Brain Fuel. Konkurs jest prosty, ale dodam też od siebie coś do tego konkursu. Napiszcie w komentarzu tutaj w filmie pod spodem, jakie składniki zawiera ten olejek od Premicany Brain Fuel. A druga część tego konkursu to dopiszcie, jak myślicie, co dla Was szykuję już niedługo, już za kilkanaście dni, naprawdę niedługo, niedługo, coś grubego. Podpowiem Wam, że to będzie. Już mówiłem Wam, że książkę piszę, także książka może być jedną z tych rzeczy. Natomiast przedtem wydarzy się coś jeszcze. I jestem po prostu ciekaw, czy zgadniecie. Także napiszcie, co znajduje się w tym olejku oraz co myślicie, co dla Was szykuje grubego w nadchodzącym czasie. No. Także to by było na tyle w tym dzisiejszym odcinku. Widzimy się już za 2 dni w kolejnym odcinku i będzie to tym razem odcinek rysunkowy. To tyle, także dziękuję. Pamiętajcie, macie kod zniżkowy Konopny Web minus 15% i również na ten olejek działa. A tych olejków, jak widziałem na stronie, jest jeszcze troszeczkę, także ja zmykam i idę montować ten film. Bless. Na koniec jeszcze dodam tylko tyle, że na stronie Premicany w zakładce właśnie tego olejku możecie przeczytać sobie masę różnych badań dotyczących tych wszystkich składników, które znajdują się w tym olejku, jak to wszystko działa, także miłego czytania. Także to by było na tyle.